Co tu się dzieje? Czy to nie jest czasem ten? Wyjście. O, czyli będę musiał uciekać przed tym demonem. A to? Co to? O kurde. Ta gra będzie długa, widzowie. Nie zdążymy dziś tego przejść. Dobra, no nic. Robimy dalej. Mix in pump. Dobra, te substancje musimy ogarnąć. Glutarechlyt, metanol, humektant, formaldehyd, coś tam. O kurwica. Large old key. Not sure what this belongs to. Idziemy otworzyć to tam, w tym schronie. Kurde, ta gra mogłaby mieć ten sam motyw, co Welcome to the Game. Tak sobie myślę.
That's not it.
Nie do tego ten klucz. Tu nie ma. Pierdalaj! To też już brałem. Chyba że metanol, ale metanol wlewałem.
That's not it.
Czyli
That's not it.
to nie tak, że wszystko już dosłownie mam? Tylko nie mogę pompy włączyć. Aha, bo muszę rozciąć jeszcze. Wszystko już mam. Jezus Maria. Ale to chyba nie zawsze ta buteleczka ma być. Czy zawsze mam ją dodawać? Bottle of unknown liquid used to identify a demonic tenancy. Zawsze? Żeby sprawdziło, czy jest obecność demona? O kur... I co teraz? Dobra, dawaj skalpel, tniemy go. Skalpel jest? Jest. Szyja jest? Jest. Rura? Jest? Jest.
I'm missing something.
Już miałem ten problem i zapomniałem, jak go zwalczyłem. A, dobra, dobra. Ten drugi jeszcze. Tracopsy, czy jak się to zwało. Potrzebuję. Artery forceps. Dobra, pompujemy? Niech krew wypłynie. A, już, już. Sorry, kurwa. <laughs> To się zamyśliłem szczerze. Kurde. O, o. Fill an empty reservoir bag. Reservoir bagi były w szafce jakieś tutaj. Kit. I czym to musimy wypełnić? Cavity fluidem. Fill an empty reservoir bag with cavity fluid, then insert trocar into the abdominal cavity. A, czyli brzuchol. Teraz, dobra. A na cycunie. Jeszcze?
There we go.
Zrobione. Zoe?
Will you help me?
Nie pomogę ci. Krzyż jest. Nie mogę go ściągnąć ze ściany. Ona wskazuje na lustro. A ja nienawidzę luster. Nie no. Kurwa! Czemu mechanika lustra?
Zdjęcie. 1970. Dom śmierci. Miejsce narodzenia. Full number shall be six. Co za pierdoły opowiadasz? O kur... Ktoś może być w schowku tam po prawej, bo on jest duży. Ja się nie obracam. Cleaner base. Dodajemy to tu. Ciekawe, jak tam Grigori. Nie, to nie jest Grigori. Dajemy do pompy. Opętało nas. C. Dobra, wypłuczę go. Czy coś tam zrobi. Wypełni. Nie wiem. Ta postać jest masywna? Czy ja wiem? Taka normalna budowa męska. Chociaż słowo normalna w tych czasach jest niebezpieczne. Nazywać czegoś normą. Co teraz? Trzeba mu twarz przetrzeć chusteczką. Spoko.
All right.
Zrobione. Wracamy. Pierw pójdę na zwiat, czy jest czysto i dopiero później pojadę z tym. Zamknę drzwi, żebym słyszał, czy się otwierają. Ciekaw jestem, co jest w tamtej skrytce. Mnie zastanawia to, czemu w takiej sytuacji ona nie wróci sobie do domu. Przecież ma auto. Otworzył drzwi jej Raymond. Powinni jakoś to fabularnie umieścić. Że coś tam, o nie, kluczyki w stacji, co zostawiłam i teraz ich nie ma. Chociaż taki najgłupszy jakiś powód. Bo ona nie musi pracy skończyć, bo ona powiedziała, że ona chce się stąd wydostać. Ale drzwi były zamknięte. Czemu dźwięki? Przecież się nic nie dzieje nawet.
Siema Wichura, to streamek na żywo czy wodzik?
Cześć. Wodzik.
Pozdrawia Legnicę dobrych chłopaków EOEOEO Harambe 7.
Pozdrawiam też. Dobrze robią. O kur... Co teraz? Kolejne ciało chyba. Praca, praca. Grant Carvalho. Wilcox. A, to jeszcze dwa ciała zostały. Szybko poleci. Opętany jestem. Bardziej niż byłem.
Będzie Irl Spaja?
Co jest, kurwa? Nie, ja nie chodzę na IRL. On nie, chyba tam nie chce być. Co się dzieje? Idź spać. Dusza wojownika nawet po śmierci. Kurde, młody chłopak. On ma 36 lat? To wygląda młodo, jakby, nie wiem, na 19 wygląda. 23 może. Też tak będę wyglądał w jego wieku. Okej, oglądnijmy, co tu mamy. Ręka, plecy, czysto.
Młodziutki, fajny COCKA.
Coś na twarzy ma jakieś grągle. A zrobię ruta. Zobaczę, czy nie ma znaczku żadnego. O! Jest. Taki shuriken. Shuriken? Ten. Pyk, pyk. Tylko nie wiem, jaka jest kolejność odpowiednia, bo to też trzeba chyba w odpowiedniej kolejności. Nie wiem, ruchem zegarowym idziemy. Ale zastanawiam się, czemu tyle tych znaczków jest. Jeszcze w database coś było. Pamiętam. Night Shift. 7716. 7166. Ha. History of Demonic. Identifying Demonic Tenacity. Full Body Manipulation. Ty, to poprzedni Full Body Manipulation. To jest przykład.
All right, this is David.
There it is. Fuck.
Immolation, Invidious, Desolation. Kurwica, złożone to! Telduk. A, imię demona przez to zdobędę. Czyli na razie mam Elkę i Shurikena. Czyli to nie będzie Telduk, to nie będzie Anek i to nie będzie Balmet. Będzie Serbos najprawdopodobniej. To ja już wiem. Invidious, Kowos, Elka, Shuriken. To może być też Kowos. No w każdym razie będziemy dopasowywać, jak już będziemy mieli 4. Co jest chuja? To on gadał? I gdzie jest światło? Oho, coraz gorzej. Chyba że tu jest ograniczony czas. Jak się skuje, to od nowa wszystko. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że to taka na spokojnie giera. Chociaż nie wygląda na to. Dobra, nie ma co, śpieszmy się, bo mam wrażenie, że to... Mark of Free. When Satan and his followers... Dobra, pierdoły. Balsamujemy. A, jeszcze nie wszystkie ślady odkryłem. Nóżki. Tu coś mamy. Czysto. Ręka.
There we go.
Zadrapania. Dobra, można balsamować. Prowadzić dane. Grant, lat 36, wysypka na głowie, zadrapanie left arm i right leg i contusion right arm. Elo. Okej, trzeba to zanieść. Kurwa mać. A będzie tylko <laughs> gorzej niestety. Już mam skurcze serca. Daj spokój. Się uderzyłem jeszcze. Dobra, idziemy tam. To teraz już nic nie wyskoczy, jak wyskoczyło. To jest taki plus chociaż, że chwilę jesteśmy safe, bo nie może być natłok. Co teraz? Balsamujemy. No to standardzik. Needle injector. Pyk, pyk. Zszywamy.
There we go.
Zszyte. Następnie eye-capsy były w ostatniej szufladzie tu. Kurde, od tego grania w ligę kilka dni teraz to chyba mi się pamięć poprawiła. Trzeba więcej grać. Koniecznie. Pierw otworzyć, wsadzić i zamknąć. Pyk.
All right.
Pyk. Następnie musimy wymieszać płyny, czyli jeden, drugi, trzeci i czwarty. Elegancko. Teraz te nożyce i PCV-ka chyba. Nożyce, PCV-ka i...
I can't hold anything else.
Aha. Ale ciary. Przeszły. Oho. Kites. I co teraz?
I'm missing something.
Czego misuję niby? Żeby to zrobić, trzeba mieć skalpel. A, widzisz. Rozcięte, nożyce i rury. I włączamy pompę. I niech krew poleci.
Gitara. Trzeba wyciągnąć rury. Co jest? O skurwisyn wstał. No trzeba w niego wejść, niestety, żeby się... On zraszuje nas, no. O kurwa. Pobił kobietę biedną. Oho. No, opętało mnie.
I'm missing something.
Klucz?
Yo, I thought you'd be hiding at Billy's place. Your dad's been a total fucking spaz. We're heading down to the beach in just a sec. Grab your kit and get down here. Party's gonna start without you.
Czym otworzę drzwi? Heroin? Kit? O. Ale to, że jej historia z przeszłości? Że ona takie rzeczy robiła? O cholera. Grab your kit, on powiedział. Że weź sprzęcior. Czemu tu się leje woda? Oj, oj, oj. Trup.
You did this to me. It's all your fault.
To był twój ojciec. Kurde, ta klatka piersiowa wygląda coś... To chyba jest zdjęcie wstawione. W dwa kanciaste miejsca. Tu i tu. To nie jest grafika, tylko raczej takie, tak jak w My Summer Car, że twarze.
There we go.
There we go. Co teraz? Dobra, trzeba iść do... Oho, ho, ho. Sprawdźmy, czy może nie ma czasem demona gdzieś i pójdę zapalić światło przy okazji, bo... No najgorzej. Światło po prawej czy po lewej? O kur... Nie mam latarki? Muszę wejść do full ciemnego pokoju, <laughs> gdzie jest demon. Obecność jego. No nie, no no. Dziękuję, papież Polski. Dobra. Gdzie to jest? Tu? Q. Dobra, idziemy wypełnić. Q. Kites. Dobra. Co ja miałem zrobić? <clears throat> Balsamowanie przeprowadzamy. Mix cleaners in bathroom closet. Czyli mieliśmy iść dalej. Kurde, coś tu będzie... O, chujec. No nie, no, no. A ja nienawidzę ciemności. No nic, no co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Czyścimy i potem chusteczką na twarz. Nie, to tuba jest. A chusteczki były? No już zapomniałem. Cholera jasna. Gdzieś były chusteczki. Tu są. XD.
All right.
Elegancko. Dobra, odstawiamy cię. Tylko brakuje nam ostatniego imienia. To już jest ostatnie ciało, to jest końcówka. Który to był? Grant Carvalho. Co? Kolejnego bierzemy. Wilcox. O. Dobra, idę to zapalić, żeby mi nic nie wyskoczyło na papulca. Rączka. Bulwy. Plecy. Nic. Ej. O. To idźmy tam, gdzie wskazuje. Czemu tu? A, lustro. To nie lustro. Potrzebujesz pomocy? Kurwa! Jezus. No. Spokój. Twarzy zadrapania. Ty, to nie dodałem chyba tego na nodze.
There we go.
Dobra, wszystko. No to lecimy. Trzeba to w komputerze, w systemie. Wilcox. Lat 50. Głowa to, left shoulder to, right arm to, right leg to, left arm to. No to co? Lecimy. Needle, jedno, drugie i zszywamy szczenę.
There we go.
Następnie iCapsy. Okropieństwo? Czemu okropieństwo? Ktoś to musi robić.
All right.
Nie dałem gluta, pa! Glutaldehyd.
I can't use that here.
Nie gadaj, że zbugowało mi coś. Oj, zróbmy tak. Upuszczę to. I podniosę nowy. A, teraz działa. Dobra, i ta mikstura. I to spompujemy. Jadą, jadą. A, i teraz te tracopsy, czy jak się to zwało? Rura i skalpel. Nacinamy szyjkę. Dajemy.
Czekaj, to był set, to był... To biło. To mu biło? Kur! Dobra, zróbmy to szybko. Engage the pump. Dobra, rezerwuar back. Ale zanim to zrobimy, to zrobimy obiegówę po calutkim terenie. Sprawdzić, czy nie mamy ostatniego marka. Pomóc muszę, bo się uduszę. Szkoda, że latarki tu nie ma. Może jest pod F, o dziwo. Niestety nie. Oj, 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 oj. Dobra, idziemy z tą kartką na tyły. Dobra, chyba czysto. Możemy w sumie iść tu na zaś, żeby tu nie wracać w to straszne miejsce i zrobić tak.
I can't use that here.
Co ty opowiadasz? Przewidzieli, że ktoś będzie chciał zrobić to z wyprzedzeniem. A, widzisz. Trzeba to wypełnić tym płynem. I co z tym płynem? A, z trokarem. Dobra, to jest ta strzykawa, zapominam cały czas.
There we go.
Coraz bliżej. Kutas. Nie. Oko, oko, nos. Patrz, to ten ostatni znak. Mix cleaners in bathroom closet to green. Tak, dobra, teraz tam musimy iść, gdzie chciałem wcześniej na wyrost zrobić. Halo? Jezus. Aż boli mnie ta cisza. Schody? Jakie schody? Get tubing by bed. Gdzie to jest łóżko? Tubing. Get igła z łazienki. Chyba będzie w żyłę walone. Coś mi się wydaje. Lata zapalniczka. O, ja tu syf jest. Ciężko może być znaleźć zapalniczkę. A czy ja nie miałem czasem jednej zapałki? Mam. Spoon from coffee table. To jest łyżka. Oj, ale no nie ma zapalniczki. Na zapałce to za krótko będzie. By podgrzać łyżkę. Halo! O, może nie w tym pokoju. Też, no bo co, no szukam. Otóż w tym, ale chyba zapałka nie wystarczy. Może na suficie nie patrzę. Find lighter, no nie ma. Przy wejściu jest murek. No wiem, chciałem wziąć. Niepotrzebnie pisałeś. Tutaj łyżka.
I full baggy on kitchen's count. Food, nie full. Food czy full? Find full. Full? Full. O. Oj. Dobra, chyba trzeba to szybko zrobić, coś mi się wydaje. Następna rzecz. Mix cleaners in bathroom. To się robi. Chusteczka. A, demon jeszcze. O kur... Ja cię pier... Co to za znak? O, przekreślone. The door is open? Gdzie? A, wiem. O, przekreślone. Trzeba poznać jego imię. Dobra, robię screena i na drugi monitor. Screeny na drugi monitor. Porównujemy. I mamy tak. Elkę, Shuriken, Q i O przekreślone. Niepełne. Tego nie mamy. Tego nie mamy. Q jest, L jest. To to. Serbo, Sebos. Q góra, Kółko dół, L prawo. Q góra, L prawo i shuriken lewo. Chyba tak, nie? Przetrzyjmy mu twarz pierw.
All right.
Git. Take mark. Musimy go wsunąć tam z powrotem. Chociaż nie, spalić ciało? Ale które ciało spalić? Czy te, czy... Skąd wiecie, że te? Nie wiadomo, które ciało. The door is open. Dobra, chowamy wariata. Ale pierdolnie. Ojej. Dobra, wszystko. Drzwi są otwarte. Czyli to najprawdopodobniej te takie ogrodowe, co tam były. Do tego schowka. Następne ciało? Jak następne ciało? Nie ma ciała na... Następnego. Idziemy do drzwi, które się otworzyły. Jezu, jeszcze na zewnątrz, po ciemku. O te chodzi.
That's not it.
No to nieźle. Oj. Czemu tak narasta muzyka? The door is open, ale gdzie? Ale jebnie. Nie wiem, który... Dobra, schowam się do rogu, żebym widział, co się dzieje. Co z tym Markiem mam zrobić? The door is open. Które drzwi się otworzyły? Nie wiemy, którego spalić.
Kurwa! I co z tym Markiem? Spal ciało, ale nie wiadomo które. Trzeba spalić ciało, gdzie jest demon. Trzeba wpuścić z tego Marka demona do ciała i to ciało spalić.
You're wrong, you know.
Powiedział, że się mylę.
Are you sure this is the right one?
Ty, kurwa, ty gadasz! Czyli mam wybrać. Na podstawie czego? No on gada, jest opętane. Slit your throat. Poderżnij sobie gardło. Kurde, nie wiem. Może sprawdźmy w komputerze jeszcze informacje. Sebbos. Opis tego demona. Może tam będzie, że gada na przykład po śmierci. Repeat movements. Is one body more active than others? Sudden movements large or small? The appearance of new markings on the body. Dobra, sprawdźmy, czy nie ma jakichś symboli na ktoś. Ty, zobacz, co mu się na tym! Ale to nie jest ten symbol Immolation, to nie ten. Ten ma symbol Immolation. To ten. To jest ten symbol. Nie no, no to ten, to Sebos jest. Dobra, palimy. To powinno wygnać demona. O, skur! Nie wyjdzie, nie? Ty idzie. Kopnij go. Ha!
There you are. Good.
Raymond, ty...
Is it over?
It's never over. But you survived.
What do you mean? Can I leave? I want to go home.
You can leave. But once an entity finds you, all the houses of hell will do anything to get back to you. I'm sorry, but it doesn't end here. From now on, there is always a chance this will happen again, no matter where you are.
I don't want this. I just want to leave. What do I do?
I'm sorry, but there's no going back.
I've spent years learning everything I can to keep these entities at bay. It's the only thing we can do.
So what, you're waging some selfless holy war?
It's not a war. It's survival. And I'd hardly call it selfless. We're caught at the front line of something larger, but I don't do this for some greater good. We either face it or fall to it. I wish I could claim to be someone better, suffering hell to save us all. But I simply want to live another day, just like everyone else. When I first experienced this, I had to make a choice.
To jest na faktach? No. Była na starcie informacja.
I could run and spend the rest of my days in fear, or I could learn to face it and keep some semblance of a normal life.
Normal. Right.
It's not a life I would want for anyone, but choosing between a life of fear or control. <sighs> You're the first person I've met to face this hell and survive. So I'm offering you a different kind of job.
O, jaką pracę?
Work the night shift.
Blow.
Learn what I know. Give yourself a chance at a life beyond fear. I don't know what you experienced, but I know it uses the worst parts of you against yourself. The more you experience, the more you'll confront the darkest parts of your life. But through it, you'll become unbreakable. I'm offering the tools to take control. The choice is yours. I hope you come back.
Wiecie, co mnie dziwi jedynie? Jakby fajna gra, ale dziwi mnie to, że demo, które było za darmo, praktycznie przechodziło całą grę oprócz samego momentu spalenia demona. Po identyfikacji jednego czy tam dwóch ciał był koniec demo. I w pełnej wersji dostajecie jedno ciało i spalenie demona. A tak to gra spoko. Ale dziwi mnie, że tyle pokazali w demo w sumie. Mogliby demo tego nie wypuszczać, jak dla mnie. Tu jest 5 zakończeń gry? Tak? Ty, to zaraz patrzymy endingi jeszcze jakie są. Tylko nie wiem, czy ktoś wrzucił na YouTube'a, bo dzisiaj była premiera tego. No inne ciało się da spalić, to na pewno. Dwa różne ciała to dwa różne endingi może jeszcze? Ten mój to jeden dobry ending, ale reszta? Jeszcze nie ma wszystkich endingów wrzuconych. Jeszcze nikt tego nie zrobił. To wyszło dzisiaj. To pewnie jakiś koneser ogrywa teraz. Trzeba by samemu zobaczyć.